Ogłoszenie duszpasterskie. Bardzo chciałbym wyrazić moje uznanie, a jednocześnie wyrazić moją radość z powodu dużej frekwencji w czasie misji świętych w naszej parafii. Dziękuję wszystkim, którzy gorliwie uczestniczyli, którzy przystąpili do sakramentu pokuty i pojednania, którzy przez cały tydzień gromadzili się tu, aby otworzyć się na działanie Pana Boga i przy, wydać owoce tego czasu łaski. Bardzo serdecznie jestem za to wdzięczny i jestem tą postawą zbudowany. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy nas gościli na, na obiadach z ojcem rekolekcjonistą podczas tych misji. W sobotę, w, w najbliższą sobotę o godzinie siódmej udajemy się na pielgrzymkę do Lichenia. Są jeszcze wolne miejsca, gdyby ktoś chciał. Koszt to osiemdziesiąt złotych. O, o siódmej wyjeżdżamy, pewnie wrócimy późnym wieczorem. Dzisiaj jeszcze o godzinie piętnastej msza święta dożynkowa i, msza, i dziękczynienie za plony. Po mszy świętej proszę, żeby zostali kandydaci do pierwszej komunii świętej i kandydaci do bierzmowania. Dziękuję za sprzątanie kościoła i ofiarę na energię elektryczną pani Pyclik Zbysławie, pani Pyclik Małgorzacie oraz pani Annie Grelka. In, intencje mszalne. W poniedziałek i we wtorek mszę święte odprawię prywatnie. Jutro między innymi o siódmej rano będę odprawiał mszę świętą u sióstr karmelitanek w Szczecinie, które przez cały tydzień misji modliły się, aby w naszej parafii one przyniosły obfite owoce. W środę o godzinie osiemnastej intencja wolna, w czwartek intencja wolna, w piątek intencja wolna, w sobotę ze względu na pielgrzymkę mszy świętej nie będzie, odprawimy ją w Licheniu. I w przyszłą niedzielę o dziesiątej trzydzieści będziemy modlili się za świętej pamięci Danutę Szaj w trzecią rocznicę śmierci oraz za świętej pamięci Wiktora Sawickiego. Na koniec jeszcze pomódlmy się w intencji wszystkich chorych, cierpiących naszej parafii, polecając ich wstawiennictwu Matki Bożej, Ma- Matki Miłosierdzia, Matki, która jest zawsze przy tych, którzy cierpią. Powstańmy. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas. Uzdrowienie chorych, Uzdrowienie chorych, Uzdrowienie chorych.
Módl się za nami. Módl się za nami.